Witam Państwa. A to, co nam najbardziej potrzeba w konfiguracji sklepu, jest w zakładce opcje. I przechodzimy sobie tutaj na opcję sklepu. Proszę uzupełnić domyślny adres e-mail od, czyli e-mail naszej firmy, domyślna nazwa nadawcy, adres e-mail administratora, nazwę sklepu i podpis. Po co to jest? Jeżeli będą wysyłane informacje ze sklepu o stanie naszych zamówień, to właśnie z tego adresu e-mailowego tutaj. W poprzednich sklepach były to dane administratora, które podawaliśmy wcześniej, dane sklepu, natomiast tutaj tu potrzeba to podać osobno. A więc podajemy tutaj nasze dane adresowe. Teraz, proszę Państwa, musimy dodać naszą złotówkę do sklepu. Pamiętają Państwo, na początku było tylko USD, więc klikamy profile sklepu. Tutaj wybieramy ustawienia i wybieramy walutę. Mamy tutaj tylko USD. Możemy sobie kliknąć utwórz i wypełnić pola dotyczące waluty. A więc nazwę waluty, kod waluty, symbol waluty i tak dalej. Te rzeczy są oczywiście Państwu znane, czyli nazwa waluty, kod i symbol. Teraz ważna rzecz, położenie symbolu waluty. W Polsce, w naszym kraju przyjęło się, że symbol waluty jest za kwotą, czyli 120 PLN będzie. Ustalamy dziesiętne tutaj i uwaga, wartość. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy ustaw na 1, jeżeli to jest domyślna waluta, więc musimy sobie tutaj ustawić na 1 i stan opublikowano. Zapisujemy i zamykamy. I teraz mamy naszą domyślną walutę jako PLN. Tutaj, żeby to nam zadziałało jak należy, trzeba zmienić USD przelicznik, przynajmniej orientacyjny, jaki będzie. Nie będę wnikał w szczegóły. Wpiszę sobie tutaj, że to jest 0,3. I zapisujemy i zamykamy. Teraz będziemy konfigurować VAT. Niestety, albo niestety, konfiguracja VAT-u wymaga od nas wcześniej ustalenia stref podatkowych. A więc przechodzimy sobie do lokalizacja i klikamy strefy geograficzne. Klikamy utwórz i tutaj podajemy Polska.
Zapisujemy, uwaga, bez zamykania. I teraz tutaj pojawiły nam się dodatkowe dane. I piszemy tutaj Polska, Poland. Dodaj państwo lub strefę. I generalnie mamy już strefę. Teraz zapiszmy to, bez zamykania możemy to zrobić. Proszę zwrócić uwagę, jak to fajnie jest tutaj zorganizowane. Możemy przejść sobie od razu do podania stawki podatkowej. Przechodzimy tutaj do menadżera stawki podatkowej, klikamy utwórz. Proszę zwrócić uwagę, że mamy już strefę Polska. Nazwa. Oczywiście możemy wpisać sobie VAT tutaj. Proszę zwrócić uwagę, że wpisujemy tylko procent. 23, tylko cyfry. Żadnych 0,23, 23%, 1,23, tylko 23. Opublikowano, zapisujemy i zamykamy. I mamy VAT 23% dla strefy Polska. A więc proszę Państwa, wszystkie osoby, które podadzą adres do faktury Polsk i wybiorą kraj Polska, dostaną 23% stawkę. Jeżeli będziemy sprzedawać poza Polskę, gdzie na przykład jest 19% stawka, to będziemy musieli dodać nową stawkę, ale wcześniej będziemy musieli dodać regiony, w których ta nowa stawka będzie obowiązywała. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Nie będę w to w tej chwili tutaj wnikał. Czyli mamy, proszę Państwa, nasz sklep prawie skonfigurowany.